Cebula się zbiera i takim akcentem witam się z wami w kolejnej części dnia. Pewnie pomyślicie, o co tu chodzi? A o co tu chodzi? Film się właśnie wrzuca, a ja lecę dalej. Jadę jednak zobaczyć ten kombajn, jadę zobaczyć ten traktor. Dlaczego? A dlatego, że ci państwo... Czekajcie, przymknę szyby, ale jest gorąco. Pogoda się poprawiła, może i dlatego trochę życia wróciło w człowieka. Słuchajcie, dlatego, że ci państwo od Massey Fergusona jeszcze nie mogą, ja mam pojechać do nich do domu, to jadę teraz, załatwię to, na powrocie zajadę sobie, o, może samochód umyję, pojadę od razu, ogarnę sobie temat, o którym wspominałem, być może zobaczycie właśnie to na filmie, o co chodzi i dopiero na sam koniec wieczorem jestem z nimi umówiony i wieczorem pojadę. Gdzieś jakieś coś się dzieje. I samym wieczorem pojadę dopiero do nich się z nimi dogadać. Dlatego lecę teraz, szkoda marnować czasu. Więc co? Standardowo, na samym początku filmu miłego oglądania. Zaczynamy! 12 ton. Rama niespawana. Mają sprawdzić dokumenty, co się rzadko zdarza. Mamy resorowany dyszel. Nie chce mi się tam zaglądać, ale jest ładna, no. Można by ją było wyciągnąć i mogliby zrobić więcej zdjęć. Zaraz się wszystkiego dowiem, ale jest fajna krypka. Tutaj mamy taśmę pod hasję. Nie pęknięta jest, po prostu jest wyciągnięta do cebuli. Zaraz idziemy ją obejrzeć. Słuchajcie, mamy coś takiego. To będzie w dobrych pieniądzach, ale jest problem. To jest kurwa za duże. To ma 3,20, może 3,30 byśmy zrobili, jakbyśmy ściągnęli górę, ale tego nie przetniemy. Nie wiem, jak to zrobić. Można by było to próbować obrócić. I wtedy by było jakieś 2,20. 2,20? Co ja pieprzę? Nie.
Nie byłoby ponad 4 metry. Grubo ponad 4, to na nisko podwozie trzeba by to było pchać. Fajna maszyna ogółem. Tutaj gdzieś tam zaczyna, o, ale jeszcze jest... No jest duża maszyna i to z tego co wiem, to będzie w dobrych pieniądzach, ale jeszcze nie wiem jakich. Jeżeli byście byli zainteresowani, to musicie sami przyjechać i to rozebrać. No wygląda spoko, nie? To jakiś czas temu działało, ale teraz nie działa. Jak widać stoi. Jest do oddania. 3,70 ma górą. Duże jest. Kurwa duże, nie? Ciężkie do przewiezienia. No ale kto jak nie my. Nie no, żartuję. Tak niechętnie bym chciał to ładować, bo ciężko to po prostu załadować. Mamy jakiś kurwa mulcher. Takie coś. Tylko że wałek zostaje. Coś koło 3 metrów to będzie miało. Młotki jeszcze ma spoko. Kręcić się kręci. To gdyby ktoś potrzebował, to też. Widać, że ze skrzyni się leje. Ale skrzynia jak z luzami. Nie jest jeszcze źle. Tak więc mamy coś takiego. Mamy też tą hasję. Tak jak mówiłem, tamta taśma jest od tego, bo jest w tym momencie przystosowana do cebuli. Zobaczcie, jest tutaj zwężenie i zbierali tym cebulę, ale można to przerobić do tego, do ziemniaka. Jest nowa podłoga, to coś się wyciąga, jakoś się to tam coś robi. No i wtedy można śmiało zbierać też cebulę. Łańcuchy, zębatki nie wyglądają źle, to dwurzędowe jest. A tam zaraz pójdę, bo tam są jeszcze talerze i wszystko do tego, do przerobienia pod ziemniaka. To jest kopaczka, nie kombajn. Po pierwsze. Cały hydraulika, rozdzielacz, tu niewystukany wałek w komplecie. Jakiś rozdzielacz. Zaraz pójdę, jeszcze pokażę wam, bo tam jest resztę. No i tutaj mamy całość. Tylko że to jest do Amaka. To jest do innego kombajnu. Mamy taśmę, mamy jakieś tam wałki. Nie kopali tym ziemniaków. Dwurzędowy. Ale tam to też jest kopaczka. I tutaj mamy jeszcze taśmę. To wszystko jest. No i dobra, mamy tego Amaka, słuchajcie. To jest ponoć sprawne. Tu mamy jakiś wał. Taśmy nie wyglądają wcale źle. Ani nie widać, żeby były pognite. Ani coś. Tu mamy jakiś kurwa sterownik do tego. No. Wałek nie wiem gdzie jest. Jest przerobiony, widzę, z zaczep. Idzie tej hydrauliki tutaj trochę. To napęd jest? Nie.
Taka połowa zębatek. Nie wiem, czy amak jest u nas w ogóle. Ten? Jakieś doświetlanie. No widać, że to chodziło. Tu coś jest powyginane trochę widać. To też. No
Voor een compleet of juist?
ale na wałkach. Tam jest coś pęknięte. Cebula widać była zbierana. Tu też jest jakoś wymięta ta blacha. No bo mi się wydaje. Do przekładni się człowieku nie dostaniesz. Dostałby się, ale już myślałem, że to kombajn będzie, a to kurwa jest. Siłownik skrętu jest zardzewiały. Trochę. No jest jaki jest, ale może ktoś akurat by potrzebował. No cebula widać. Tam zębatki, zobaczcie. Wy prędzej coś zobaczycie.
Hallo.
No tu jest gites. Spoko. Siłownik tutaj jakiś od tego podnoszenia. Tutaj mamy jakieś kurde coś. Nie no.
Met ons, ja.
Nie wygląda źle ogółem. Pewnie do przejrzenia, ale i pewnie by to chciało chodzić.
Ja, het hangt er nog wel eentje bij.
Tak więc
Dat is ook moeten meten, dat weet ik niet van buiten. Maar ik ben niet thuis nou.
tu coś było kiedyś.
Normaal wel, normaal wel. Ja. Ja, dan.
No dobra.
Nee, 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 nee. We gaan alles zijn zo. Goed, kom ik even kijken. Goed. Oké, ja.
And you have more tools or not? Only this.
Normal just this.
Aha.
I have at home more, but it's like new.
Mamy 13 rok, 5000 godzin i sucha. O dziwo, nie podrapana bardzo. A, mamy kokpicik już ładnie, czyściutko.
Widać, że smarowane, dbane, dodatkowe oświetlenie. Tutaj mamy elektroniki nawalone. 13 rok. O, odpalimy? Kurwa, duża jest. Szuka ktoś koparki?
Started.
Yes? Yes, please. No co to chcieć, jak to nowe, nie? Pięknie chodzi. Bardzo pięknie. Tak więc co? Komu koparkę? Kamera.
979.
No, mamy godzinę. Nice, nice working. Nice. It's new one. 5,000 hours. For Kran this is nothing.
It's six cylinder.
Six cylinder.
Heavy, heavy work.
But what's the motor?
The motor, six cylinder.
Perkins? <laughs> You know.
It's not fuel.
No.
Nothing, nothing
Only red fuel.
Yeah, yes.
Here red. In my country only white.
Yes?
Yes, we don't have red. We don't have mazut. No ładnie, ładnie wygląda, nie? Wszystko smarowane, dbane widać. Ładne jest. On mówi, że jedną, dwie roboty w miesiącu tym robi, ale dba o to. Hakówka Metal Tech, ona ma z 10 lat. Pytanie, ile w Polsce może kosztować nówka sztuka w tym momencie taka hakówka? Bo oni się będą rozglądać i wiem, ile tutaj Polscy, bo oni chcą też Metal Tech. Mówi, że zajebista produkcja. Podoba im się. Kurde, ale mnie to zakurzy. Zamknąć obwód. I taka hakóweczka tutaj na ten moment nowa kosztuje około 6 dych euro. Czyli jakieś plus minus ponad 2,5 stówy w złotówkach. Ile w Polsce to może kosztować?
Może bym mu znalazł. Czy znalazł? Nie tyle znalazł, co dostarczył nówkę, co? Jakby chciał. Czemu nie? Może to nie jest głupi pomysł. A to już nie jest pierwszy raz, jak ludzie pytają o nowe maszyny z Polski. Bardzo dużo maszyn przyjeżdża tutaj z Polski. Tylko nie wiem, kto na tym zarabia, nie? Któryś tam z importerów. Pasowałoby się może gdzieś... Kurwa. Mam plan! Mam plan! Jak to było? Halinka, mam pomysła! Okej.
And inside it comes the original seat.
A.
This is a new one. This I go.
New one. <laughs> Opony zostają. Przód, tył. Będą z tego, co którym jechałem. To jest Power Quad. Z tego, co mi się kojarzy. 10 tysięcy godzin.
Is starting up.
Yes.
It's
Hours?
10,241 hours.
Yes.
It's full option. It's with mid-mount ventil, electric ventil. Not just not front PTO. Not have not every I.
Yes.
And this I say I go make it the valve.
Yes, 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 yes. Of the brakes. What's the year?
2000 and I think 2008.
2008.
So this a little bit of oil.
A little bit.
Well, I mean, it's all a long time the motor is okay, the board is okay, everything is just okay.
Koła zostają. Koła zostają, kamera zostaje. Coś tam jeszcze zostaje. A, nie ma tego wałka. I olej, wszystko olej.
Ale motor nie był otwierany. Tutaj to nic nie mam popsute. To napchane, kurwa, jak nie wiem. I to ma wymienić. Te końcówki od hamulca powiedział, że to zrobi, nie? Bo coś to jest strzelone i to będzie naprawione. A tak poza tym ukurzony. Ale on w transporcie chodzi. Tu nie ma co sprawdzać nawet.
It's out of for hire.
Jest. Tu troszkę gdzieś. Chuj, lecimy dalej. Podjedzie sobie. Hamulce były robione. Hamulce były robione. Skrzynia kład była sprawdzana przy niecałych 7000. Silnik jest ok. Ja nie wiem, czy do domu dzisiaj wrócę. Jedziemy dalej za jakimiś maszynami, do jakiegoś kolegi, jakieś 2 czy 3 traktory, coś do kartofli i coś jeszcze. Zaraz zobaczycie. Sam zaraz zobaczę. This is Belgian production.
Yeah.
Dwie linie, dawno nie wyciągany. Kawał z kubańca ogółem. No kombajn. W fajnym stanie. Everything is good.
Yeah.
Work. And when the last time working?
2 years, yeah.
2 lata temu pracował.
En altijd binnen gestaan.
Mamy jeszcze Gaspardo 6 linii. A, zwykła. Widzicie zwykła redlica?
It's working.
Nie ten. Working.
Yeah.
Everything is... No, w dobrym stanie. Mamy kosiarkę Krone.
It's picking on and it can working. It's
2,80.
Ja, maar dat heeft niks aan.
A, tu nic nie widać.
Ja, maar dat mankeert niks aan, ja.
Ale podobno działa.
Dat mankeert niks aan. Dat is prima staat.
Krone.
Ja.
4400 godzin.
with the great wheels.
JCB.
The great wheel normally it's little smaller.
Yes, yes, yes. Smaller, yes. Mamy, to jest model 530 70.
Sporo jest. 7 metrów. 3,5 tony.
3 ton.
3 ton.
Triton, 3 tony. Tu aby jakieś tam kable trochę.
Oh ja, maar ja, dat is gewoon een bootje opzetten.
No i mamy
Dat is.
From
lampki powybijane, <laughs> to jest nie problem. Pięknie chodzi. 3 tony udźwigu.
Nou, dat maakt hier niks aan, hè.
This is Perkins?
Ja, Perkin, ja.
Perkins.
Perkin, ja.
Ah, you new one.
Ja, Perkin. Hè?
Turbo new.
Ja, nieuwe turbo. Dat is er van de jaren gestoken. Ja.
4000 hours and new turbo?
Nou ja, kijk, ja, wel, ja.
This is Perkins.
Ja, maar die uren zijn correct, hè.
<laughs>
Die uren zijn correct, hè.
W 15 roku kupiona i miała 2800 godzin.
Ja, maar dat...
2000 rok produkcji. Tutaj wszystko jest. I 4400 godzin.
it's a very heavy tractor. Eh?
Cyka. Wszystko działa, na oryginalnych kołach idzie. Z frontem, z wałkiem z przodu. Kawał skurczybyka. F130.
Ja, motor,
Motor perfect.
ja.
10,000 hours.
Ja.
10 tysięcy godzin ma. Ale w środku nie pytajcie. A light?
Ja, allee, je rond geweest en nu 682, hè?
A. 600. A, yes.
Maar je rond geweest, hè?
Yes.
Dus 10.000, ja.
10,600.
Ja.
No, tak więc mamy jeszcze Fiata. Kawał skubańca.
25 metrów. Mamy przyczepę zbierającą. Stoi tu co prawda chwilę. 5 lat podobno, ale mówią, że mogliby to uruchomić i że to by działało. Śmiem twierdzić, że być może by taki było. Kronianka. Tutaj mamy HSD. No powietrze poschodziło, nie? Chociaż nie do końca jeszcze. Jeszcze może by coś z tego i było. No ale tam powiem wam szczerze, że to raczej to... Nie wiem. Myślę, że... No jakby ktoś bardzo chciał, zaraz się dowiem coś. I to jest z rotorem z tyłu. What's the year plus minus production? Plus minus. You don't know. Nie wiadomo, który rok produkcji, ale mamy też coś takiego.
Ja, jongen, ja, eigenlijk. Maar dat is allemaal.
No ponoć to by działało. Mamy jeszcze przyczepę 7 metrów z kwitem, ale nie każcie mi tam wchodzi, bo w tych pokrzywach naprawdę bym był zdrowy. Ale z kwitem. Właśnie to się liczy. Mamy jeszcze kultywator 3 metry z wałem strunowym, dużym wałem potężnym. Tam widać, że już niektóre te będą, niektóre można jeszcze obrócić, bo tak jak tamtą to można obrócić, a reszta w cholerę, tutaj się urwała.
Oh, jongen, ja, wat is dat nog een nieuwe tand tegen?
Ale zabezpieczenie sprężynowe to też się liczy.
Dat is nou. Hè?
I mamy jeszcze... Dobra, słuchajcie, ja wyjeżdżam, ja już jestem spóźniony, nie jadę dzisiaj załatwić w końcu tych tematów, co miałem załatwić. Nie myję samochodu, muszę pompować, załatwić temat z traktorem, ale podam wam przynajmniej ceny. Słuchajcie, i od początku te kombajny, te kopaczki, Amak 5,5, Hasja czwórkę, ta taśma ta wielka dwójkę, tam była jeszcze przyczepa, która nie wiedzą, czy są kwity i ona kosztuje 12. Tłuka, to tłuka, czy cholera wie co to było, tam jakiś ten 1500. I dalej druga miejscowa kombajn do ziemniaków 2,5, Gaspardo 3,5, kosiarka piątkę, JCB 21500, Fiat 17, Kronę dwójkę, czyli ta platforma, ta przyczepa dwójkę. Mają jakoś coś tam jeszcze do zboża, jakąś przyczepę. Mają mi wysłać przynajmniej zdjęcie, jak to wygląda na internecie. Dwójkę, kultywator 3,5 i to, co byłem u tego chłopaka, koparka kosztuje 50 i New Holland też kosztuje 50. I ja w tym momencie spadam załatwić sprawę z Masejem, a swój temat załatwię jutro i będzie widać, co jest, bo mówię, już jestem spóźniony.
No i trzeba jechać, nie ma wyjścia. A czy ja kończę ten film? Chyba tak. Raczej tak, ewentualnie może dołączę zdjęcia tego, co zakupiłem. Chociaż nie, dobra, kończę ten film. A to, co ja co poszedłem z teściem, ze szwagrem, zobaczycie, albo może nawet na społeczności rzucę, albo tak jak mówiłem, short, TikTok. I co? Widzimy się, kurde, pewnie jak się uda, to na tygodniu. Jeżeli się nie uda na tygodniu, to się widzimy gdzieś tam na kolejnym weekendzie, tak więc co? No jedyne co, to mogę wam życzyć udanego końca weekendu i udanego całego tego przyszłego tygodnia. Trzymajcie się, na razie.